Dzień dobry, dzień dobry. Ja nazywam się Dariusz Owczarek, a to jest kolejny odcinek mojego vloga. Jak widzicie, Wrocław przepięknie zaśnieżony. A jeżeli chodzi o vlogi tak w ogóle, to staram się nagrywać moje vlogi bardzo regularnie. Przynajmniej raz na, raz na rok. <laughs> Tak, tak, to jest całkowicie prawda. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz nagrywałem vloga, ale przeważnie jest taki okres blisko świąt, końcówka roku. Czuję, że kolejny rok zakończył się, kończy się bardzo dobrze. Wiele sukcesów, sporo porażek i sporo zawiłości, jeżeli chodzi o jakieś projekty. No i w pewnych momentach właśnie na koniec roku mówię sobie, ok, to jest ten moment, kiedy nagrywam vloga. Najczęściej vlogi nagrywam podczas biegania, więc właśnie w tym momencie po raz kolejny biegam i w tym momencie chciałbym pogratulować mojej siostrze, ponieważ ostatnio przebiegła półmaraton i to ogromnie mnie motywuje, żeby również w następnym roku podjąć takie wyzwanie. Więc siostra, gratuluję, gratuluję, jeszcze raz gratuluję przede wszystkim to, co zrobiłaś w, w tym roku. Moja siostra przebiegła ponad tysiąc sześćset kilometrów w wyzwaniu Kamili Rowińskiej, więc biegała, chodziła przez cały rok, codziennie czy co drugi dzień. Możecie sprawdzić u niej na profilu, jak to wygląda. Ale to jest naprawdę ogromny wyczyn. Ale ten półmaraton, myślę, że tysiąc sześćset nie przebiegnę, ale półmaraton myślę, że w następnym roku ogarnę. Jeżeli chodzi o końcówkę roku, to ja uwielbiam właśnie te końcówki. Może dlatego właśnie w takich momentach przychodzi mi na myśl, żeby nagrywać vloga i robić takie delikatne podsumowanie. Chociaż na podsumowanie jeszcze przyjdzie czas. I jeżeli chodzi właśnie o te końcówki roku, to czuję, że tak jak wcześniej już wspomniałem, kolejny rok się kończy, więc znowu bardzo dużo rzeczy się wydarzyło, tych dobrych i również tych, które, które zaliczam do porażek, ale w tym momencie te porażki uważam, że są bardzo wartościowe, ponieważ w takich momentach najbardziej się uczę i czuję, że z końcem roku przychodzi nowy rok, nowe postanowienia, nowe cele, nowe planowanie dni, tygodni, miesięcy. Jeszcze planuję kwartalne cele, więc czuję, że to są po raz kolejny czyste kartki i znowu mogę realizować kolejne swoje projekty i, i spełniać oczywiście swoje marzenia. Jeżeli chodzi o ten rok, to był to rok przełomowy. Przede wszystkim początek roku to jeszcze ta Słynna, a raczej e, uciążliwa pandemia, więc, e, więc podczas pandemii wydarzyło się coś niesamowitego, ponieważ e, zacząłem nagrywać kurs online w marcu, początek marca to właśnie start nagrywek mojego ogromnego projektu. I tutaj ciekawostka, już w tym momencie możecie się zapisać, możesz się zapisać na listę oczekujących, ponieważ już niebawem startuje Akademia Barmana. Wszystkie informacje są oczywiście w notatce, w notatce już <laughs> gadam jak na kursie, więc nie w notatce do tej lekcji, tylko w opisie tego filmu, więc link do zapisów na pewno się tutaj znajdzie. I, i co jeszcze w tym roku się wydarzyło? Po, po tym jak zacząłem nagrywać kurs, dwa miesiące turbo nagrań i rozpoczyna się wielki sezon, gruby, gruby sezon, naprawdę ten sezon był ogromny, jeżeli chodzi o wesela, eventy, więc naprawdę działo, działo się bardzo dużo. Po raz kolejny chcielibyśmy tutaj, mówię w imieniu mojej, moim i mojej żony, podziękować naszym wspaniałym barmanom, ponieważ to dzięki nim możemy realizować tak wiele imprez. Oryginalny bar, oryginalna rodzinka, dzięki, jesteście najlepsi. No i po tym sezonie, w trakcie sezonu musiałem pozmieniać trochę swoje plany i, i cały plan, harmonogram nagrywania kursu. Motywacja trochę spadła, cały czas cisnąłem, pisałem jakieś scenariusze, nagrywałem delikatnie lekcje, no ale co innego, jeżeli skupiam się na jednej rzeczy, a muszę się skupiać na dziesięciu innych, więc skupiłem się przede wszystkim na sezonie, na tym, żeby ogarnąć to wszystko bardzo dobrze, więc po sezonie przyszedł czas, kiedy trzeba było powrócić do nagrań kursu. I wydawało mi się, że to będzie takie proste, a jednak nie było, ponieważ motywacja spadła. Powiem szczerze, że miałem nawet takie momenty, kiedy myślałem sobie, nie, no nie skończę tego. Popatrzyłem sobie na ilość lekcji jeszcze, które mam do nagrania i było naprawdę ich bardzo, bardzo dużo. Przerażał mnie przede wszystkim ten projekt, ponieważ jest to naprawdę ogrom, ogrom, jeżeli chodzi o to, co sobie zaplanowałem i co chcę zrealizować, żeby oczywiście dać jak najwięcej wartości, żeby stworzyć ogromny produkt i ogromny, ogromną akademię dla wszystkich barmanów, którzy chcieliby rozwinąć swoje umiejętności, dla osób, które chciałyby przede wszystkim rozpocząć swoją przygodę za barem, więc przerażało mnie to, że jest tego naprawdę bardzo, bardzo dużo i miałem taki opór do działania, ale pomogło mi, pomogła mi jedna rzecz, a mianowicie chodzi o, o tygodniowe wyzwanie. Postanowiłem, że podzielę się swoimi e, rozterkami i napiszę taki bardzo szczery artykuł na blogu, również linki w opisie. I e, z tym opisem tych swoich moich negatywnych emocji, tym co się ze mną działo, e, takim wylewaniem trochę żalów, również postanowiłem Wyznaczyć sobie takie tygodniowe wyzwanie, że wyznaczam cele na ten tydzień i je po prostu realizuję. Zabieram się po prostu za działanie. Jeżeli chodzi o to wyzwanie, to ono nadal trwa, ponieważ powiedziałem sobie, że z wyzwania tygodniowego po prostu robię sobie rytuał i piszę raz w tygodniu takie podsumowania, co dzieje się, jeżeli chodzi o działania z kursem, więc wyznaczam na kolejny tydzień kolejne zadania, cele, nagrywam kolejne lekcje, piszę scenariusze i w tym tygodniu minął już drugi miesiąc, było podsumowanie drugiego miesiąca, więc cały czas kurs idzie do przodu. Ostatnio również poprowadziłem po długim czasie live'a, zrobiliśmy takie mini szkolenie, w jaki sposób łączyć ze sobą smaki. I po tym szkoleniu bardzo szybko zdecydowałem się, że robię kolejne szkolenie i czternastego grudnia, za chwilę w sumie, czyli w, w, w najbliższy wtorek, robimy szkolenie ze sztuki flair, czyli w jaki sposób rozpocząć przygodę ze sztuką flair. Także podsumowując bardzo szybko, końcówka roku, kolejny vlog, działania z kursem idą bardzo, bardzo do przodu. Jesteśmy po ogromnym sezonie weselno-eventowym z naszą firmą Oryginalny Bar, z naszą oryginalną rodzinką. Bieganie cały czas jest również rytuałem i podczas, podczas biegania myślę, że będziemy nagrywać kolejne vlogi. Nie chcę obiecywać nic, ponieważ następny vlog może być znowu za rok, <laughs> więc może się tak wydarzyć. I jeszcze jedną rzeczą chciałbym się z Wami podzielić, to na pewno to, że od dwudziestu dni znowu, ponieważ u mnie to działa tak na podstawie wyzwań, na podstawie spisywania statystyk, różnych rzeczy i przede wszystkim działania, to od dwudziestu dni działam zgodnie z planem, ustalam sobie działania w ciągu dnia, które muszę zrealizować i przede wszystkim z rozbiciem na godziny. W tym roku starałem się bardzo, ale to bardzo nauczyć właśnie zarządzania czasem, sobą w czasie, żeby przede wszystkim skupić się na realizacji zadań. Wiele razy mi nie wychodziło, ale myślę, że teraz złapałem taki rytm. Bardzo oczywiście tutaj dziękuję Alinie, mojej, mojej, naszej również, ponieważ cały czas działamy z moją żoną i e, współpracujemy z mentorką biznesu. Alina, bardzo, bardzo dziękujemy. E, to wszystko działa, jeżeli chodzi o planowanie, jeżeli chodzi o działanie z tym, e, z tym planem i to powoduje, że każdego dnia mam mnóstwo energii, czuję się szczęśliwy i przede wszystkim realizuję te rzeczy, które chcę realizować, a nie odkładam je cały czas na później, ponieważ bardzo, bardzo często mi się to oczywiście zdarzało. Kolejny vlog nagrany, także ogromnie się cieszę. Pozostaje tylko montaż, ale jeżeli w tym momencie oglądasz to wideo, to znaczy, że zmontowałem tego vloga, pojawi się on na kanale na YouTubie. Pamiętaj o tym, aby subskrybować. Być może pojawi się szybciej niż w następnym roku, w grudniu, kolejny vlog. Jeżeli chcesz nauczyć się sztuki flair od podstaw, to oczywiście zapraszam do obejrzenia wideo, które są już na tym kanale.
Niebawem startujemy na grubo z Akademią Barmana. Już w tym momencie możesz się zapisać. Wszystkie linki, o czym mówiłem tutaj w dzisiejszym vlogu, masz w opisie tego filmu. Widzimy się już niebawem. Do zobaczenia. Cześć! A, jeszcze jedno, co chciałem powiedzieć w tym vlogu. Dogrywamy jeszcze jedno, jedno wideo, ponieważ nagrałem tego vloga nie robiąc ani jednej powtórki. I to jest jedna z najważniejszych rzeczy również, która wydarzyła się w tym roku. Czuję, że jestem w stu procentach autentyczny. Bardzo, ale to naprawdę bardzo długo na tym pra-, e, pracowałem, żeby być w stu procentach autentycznym. Bałem się mówić to, co czuję, bałem się mówić, e, prosto z serca, e, dzielić się swoimi, e, swoimi poradami, dzielić się przede wszystkim, e, tym, co dzieje się u mnie w życiu. E, lubię social media, lubię takie dzielenie się, e, tworzenie bardzo duże, dużej ilości treści, ale wcześniej, e, wydawało mi się, że więcej mówię słowami innych, radzę bardzo wielu osobom, a w tym momencie trochę się to pozmieniało. Działam, a jeżeli ktoś chce porady, to dzielę się swoją praktyką i tym, co przede wszystkim przeżyłem, więc jest to na pewno o wiele bardziej wartościowe niż tylko wyłącznie mówienie, mówienie i mówienie. Więc działamy, lecimy i widzimy się w kolejnym vlogu.